Dobra wola i, co najważniejsze, chęć porozumienia.
Problem bezdomności w Szczecinie i konflikt w elitarnym liceum numer dziewięć. Te tematy poruszymy dziś w programie Tylko ważne sprawy. Michał Kaczmarek, witam Państwa. Gdy widzimy ich na ulicy, odwracamy wzrok. Irytują nas, gdy proszą o pieniądze. Bezdomni. Według szacunków Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie jest ich w Szczecinie kilka tysięcy. Koczują na dworcach i przystankach. Jeden z domów dla bezdomnych prowadzi Stowarzyszenie Feniks. Ponad stu mieszkańców to ponad sto historii, często tragicznych. Dworzec Główny, ścisłe centrum Szczecina. To miejsce turyści przyjeżdżający pociągiem widzą jako pierwsze. A co widzą? Bezdomnych koczujących na przystankach i peronach. Szczecińskie instytucje zajmujące się sprawami społecznymi nie ukrywają, że problem istnieje. Nie ukrywają także, że walka z nim nie należy do najłatwiejszych.
Problem bezdomności istnieje jak najbardziej. No, nie jest już tak widoczny jak w poprzednich latach, w poprzednich latach, ponieważ staramy się jak najbardziej zabezpieczać te osoby. W dwa tysiące dziesiątym roku z pomocy działu pomocy osobom bezdomnym skorzystało około tysiąc sześćset środowisk osób bezdomnych.
Szacuje się, że w samym Szczecinie bezdomnych może być nawet kilka tysięcy. Pomoc tym ludziom to jeden z obowiązków Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie.
Pomagamy osobom bezdomnym, które zamieszkują na terenach ogrodów działkowych, które nie chcą skorzystać z pobytu w schronisku, które wybierają parki, las arkoński, które wybierają klatki schodowe, piwnice, jak również garaże, ale również pomagamy osobom, które właśnie przebywają w schroniskach na terenie gminy Miasto Szczecin. Jest to pomoc finansowa, jak również rzeczowa w formie gorącego posiłku w jadłodajniach na terenie Szczecina, odzież, obuwie i współpraca z różnymi instytucjami, organizacjami pozarządowymi.
Bezdomnych częściej widzimy na ulicach wiosną i latem, jednak to zima jest dla nich najtrudniejszym sezonem. Co roku o tej porze słyszymy o przypadkach zamarznięć osób mieszkających na ulicy.
Na pewno problem nasila się w okresie zimowym z tego względu, że warunki pogodowe no, stanowią powiedzmy dodatkowe zagrożenie ich życia, zdrowia, no, obawa przed zamarznięciem. Miasto ma przygotowany pakiet pewnych działań o takim charakterze ratowniczym związanych z tymi ekstremalnymi warunkami.
Analiza przyczyn bezdomności pozwala na postawienie tezy, że głównym problemem ludzi znajdujących się na ulicy jest alkohol. To uzależnienia doprowadzają do zerwania kontaktów z rodziną, utratą pracy, mieszkania.
Odpowiedni procent bezdomności jest spowodowany no, nałogami, że nie są w stanie zabezpieczyć swoich podstawowych potrzeb, opłacić czynszu, no, tylko wybierają przekazywanie swoich środków finansowych na spożycie alkoholu czy też innych używek, ale również z powodu no, innych trudnych sytuacji życiowych. To nie jest tak, że osoba bezdomna to ta, która jest Nałogowcem. To również konflikty w rodzinie, to również przemoc w rodzinie, gdzie musi gdzieś udać się opuścić swój dom rodzinny kobieta na przykład z dziećmi albo sama kobieta.
Bezdomni mieszkający na ulicy utrzymują się ze zbieractwa lub żebrania. Ludzie omijają ich, nie wyglądają zbyt estetycznie, a ich zapach skutecznie odstrasza. Szczególnie irytujący są bezdomni proszący o pieniądze w tramwajach czy restauracjach. Szczecinianie widzą problem. Pytani przez nas mieszkańcy zauważają brak skuteczności w walce miasta z bezdomnością.
Podstawowe pytanie, czy oni chcą sobie pomóc, tak? Czy oni no, chcą, żeby im pomóc? Bo część z tych ludzi po prostu nie chce. No nie wiem, jak to, jak to możliwe, ale im dobrze się po prostu żyje w takim trochę ich światku.
Jeżeli przyjadą na gościnne występy z innej części Polski, no to tu się tłuką. Oczywiście demolując y, wiaty przystankowe i tak dalej.
Zaczepiają ludzi?
Tak. Oczywiście ludzie, podróżni, którzy przy tego przyjeżdżają, kupują bilety, no to już też są obserwowani. I zresztą to jest problem nie od dzisiaj, nie od wczoraj.
Przy ulicy Zamkniętej pięć znajduje się jedno z najprężniej działających schronisk dla osób bezdomnych. Prowadzi je Stowarzyszenie Feniks. Mieszkają w nim kobiety, mężczyźni, osoby starsze i schorowane. Znajdują tu ciepły kąt i opiekę medyczną.
Stowarzyszenie Feniks od dziewięciu lat y, realizuje szereg zadań dla, dla gminy miasta Szczecin, przede wszystkim rehabilitację osób bezdomnych, zapewnienie im schronienia oraz jednego gorącego posiłku. Prowadzimy tutaj na terenie stołówkę dla osób bezdomnych. W czasie zimy prowadzimy pogotowie zimowe, czyli całodobowe dyżury, yy, łącznie z tym, że mamy yy, ekipę dojeżdżającą do osób bezdomnych, przeszukującą koczowiska.
Efekt pracy stowarzyszenia widać gołym okiem. W Szczecinie od dziewięciu lat nie odnotowano przypadku zamarznięcia osoby bezdomnej. W schronisku każdy mieszkaniec ma swoje łóżko. W pokojach mieszka średnio po sześć osób, zimą jednak znacznie więcej. Obiekt wyposażony jest w stołówkę i łazienki. Podopieczni sami dbają o porządek. W schronisku obowiązuje regulamin. Na teren nie mają wstępu osoby pod wpływem alkoholu. Ci, którzy potrzebują pomocy w walce z nałogiem, kierowani są na terapie odwykowe. Nie wszyscy podopieczni Feniksa to osoby uzależnione od alkoholu.
Coraz więcej osób to są niestety osoby schorowane i stare. I tak naprawdę nie alkohol sprowadził je na ulicę i do naszego schroniska, tylko, tylko właśnie samotność i choroby. Choroby, przez które osoba zostaje opuszczona przez rodzinę, przez bliskich, nie radzi sobie sama w życiu, jest nie, niesamodzielna, niezaradna. Jedynie co potrafi, to błąkać się po ulicy, żebrać, niekoniecznie o siebie dokładnie zadbać.
Każdy z ponad stu mieszkańców schroniska dla bezdomnych ma do opowiedzenia swoją historię. Teresa Sosna ma wyższe wykształcenie. W Feniksie mieszka od czterech lat. Mieszkańcy znają ją jako kobietę zbierającą do swojego łóżka i pokoju rzeczy, które znajduje na śmietnikach.
Przyjechałam z Wilna, no i tak zbieg okoliczności, że ja się znalazłam tutaj, ponieważ nie miałam mieszkać. Już ostatecznie od dwa tysiące siódmego roku jestem, cztery lata. Więc do tego czasu opiekowałam się chorymi, starszymi paniami. Ale tak mi z mieszkaniem się nie udawało, po prostu może nie miałam takiego W tym takiego no, pomysłu dobrego czy coś. Kiedyś mieszkałam we Wilnie, to mieliśmy swój domek, a tutaj tak mi się y, państwowo-administracyjnej, może być nie umiałam tego, nie miałam papierów. Papiery dopóki wyrobiłam, to był dwa tysiące siódmy rok, już zaczęłam wyrabiać papiery, bo mi się nie udawało, ponieważ tendencja była taka, żebym ja tam wróciła. Chociaż tam nikogo nie miałam, miałam taką swoją, swój domek i dookoła, inaczej mówiąc taką maleńką posiadłość, ale jest, byłam samotna. Wszyscy umarli, zostałam sama. Oj, warunki życia to jest dobre naprawdę względem na tylu, na tylu ludzi to są bardzo dobre. Jesteśmy, mamy ciepłe łóżeczka, mamy ciepłą wodę, staramy się wszystko zachować, czystość na korytarzach, sprzątamy codziennie.
Jerzy Piętka miał kiedyś mieszkanie w Załomiu. Po szeregu operacji trafił do schroniska. Nie ma swojej rodziny.
Szpital nawiązał kontakt tutaj z prezesem i przyjęto mnie tutaj. Udostępniono mi <clears throat> wszelkie sprawy, jeśli chodzi o rehabilitację. Dowożono mnie na konsultacje. Miałem balkonik, miałem kulę, także wszystko jest po ośmiu miesiącach w porządku i czuję się dobrze.
Przed trafieniem do ośrodka pan Jerzy prowadził tryb życia, do którego nie chciałby już nigdy wrócić.
Tak, byłem alkoholikiem. Przechodziłem oddziały alkoholowe w Gryficach i w Szczecin Zdroje na Mącznej. Obecnie jestem praktycznie alkoholikiem do końca, ale jak gdybym był w abstynencji. Ośrodek mi na tym właśnie bardzo pomaga, bo to jest absolutny zakaz spożywania alkoholu pod karą wyrzucenia. No nie miałbym gdzie pójść. I z tego wszystkiego wybrałem lepsze zło, a może najlepsze dobro, będąc tutaj. W trzeźwości, wypoczęty, wykąpany i zadowolony z tego wszystkiego.
Wszystkie aspekty życia osoby bezdomnej poznała Teresa Jurkiewicz. W Szczecinie mieszka od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Miała własne mieszkanie, rodzinę. Po zwolnieniu z pracy popadła w długi, zaczęła pić. Straciła mieszkanie, została sama. W schronisku mieszka od kilku lat, jak sama podkreśla, z przerwami.
Zawsze na, na wiosnę stąd wybywałam.
Dlaczego?
Po prostu no, człowiek był przyzwyczajony do luzu. Tu Nie powiem, no człowiek jeszcze młody był, jeszcze zdrowie dopisywało. No i tak się składało, że ciągło człowieka luz.
Ale co pani...
Piłam troszkę, popijałam sobie, nie powiem, nie byłam aniołem. Popijałam sobie z innymi koleżankami, z kolegami. Na dworcu przebywałam, po wagonach spałam, po klatkach sodowych. No ale już od dwa tysiące dziewiątego roku postanowiłam nigdzie stąd się nie ruszać. I tak od dwa tysiące dziewiątego roku, od trzydziestego pierwszego października, cały czas jestem tu.
Przykładem osoby bezdomnej, która wróciła do społeczeństwa, jest Andrzej Burżak, dyżurny w schronisku Feniks. Trafił tu jako bezdomny, na samym początku istnienia miejsca. Dzięki pomocy odnowił prawo jazdy, zrobił licencję opiekuna osób starszych. W schronisku ma wiele pracy.
dwadzieścia cztery godziny, no ja jestem. Prezes jest, nie ma, różnie jest kierownictwo, a ja jestem dwadzieścia cztery godziny i także znam prawie każdą osobę. W tej chwili już mamy trochę luzu, bo już się skończyło pogotowie zimowe, ale każda osoba jest mi znana, także wiem, w jakim momencie zareagować, żeby nie dopuścić do tego, że na przykład się zrobi na sali jakiś yy, alkohol i tak dalej, co nie? Która osoba ewentualnie, czy jakieś tam objawy są padaczkowe, czy inne, to, to wszystko natychmiast reagujemy.
Do obowiązków pana Andrzeja należy także podawanie lekarstw podopiecznym.
Lekarstwa to ja wydaję osobom, które nie byłyby w stanie same przyjmować. Ale niezależnie od tego są osoby, które nie chcą, żebym ja tu im serwował lekarstwa, mają u siebie, ale muszę skontrolować. No, rozpiski robię różne, co nie, i skontrolować po ilości, czy ten człowiek bierze, czy nie.
Powrót do społeczeństwa jest dla osób bezdomnych często niemożliwy. Blokują to nałogi, niezaradność, brak wykształcenia. Stowarzyszenie stara się, by jak najwięcej jego podopiecznych dostało drugą szansę na normalne i szczęśliwe życie.
Wszystkie ośrodki, łącznie z naszym, stawiają sobie za cel usamodzielniać osoby bezdomne, wprowadzać ich do społeczeństwa w pełnym zakresie. Tu są osoby, które miały kiedyś swoje rodziny, miały domy, miały zawody, wykształceni są często naprawdę w wielu wspaniałych zawodach i staramy się im przypomnieć, przypomnieć i namówić do powrotu do takiego życia. No często już niestety stan zdrowia, rzeczywiście problemy z nałogiem, odcięcie się od rodziny całkowicie uniemożliwia tym osobom powrót. Jednak jedna na sto osoba jest to taka osoba, z którą praca przynosi wspaniałe efekty.
Niemożliwe jest pomóc osobie, która tej pomocy nie chce. Stąd tak wiele osób bezdomnych, które widzimy na przystankach czy na dworcu. W tym miejscu warto powiedzieć, że danie pieniędzy osobie bezdomnej wcale jej nie pomaga. Wręcz przeciwnie, powoduje, że ta zamiast iść do schroniska, Na ulicy pozostanie nadal. Trzy uczennice pierwszej klasy elitarnego liceum numer dziewięć miały znęcać się psychicznie nad jedną ze swoich koleżanek. Szybko zwołana Rada Pedagogiczna decyduje o przeniesieniu ich do innej klasy. Problem w tym, że rodzice rzekomych oprawczyń twierdzą, że to ich córki zostały pomówione, a o żadnym znęcaniu nie ma mowy. Rodzice walczą o cofnięcie decyzji szkoły, a my sprawdzamy, kto w tym pozornie zwyczajnym szkolnym konflikcie jest naprawdę ofiarą. W każdej szkole między uczniami zdarzają się konflikty. W klasach zawiązują się sympatie i antypatie, to normalne. Czasami jednak zwykła niechęć przybiera formę znęcania się. Takie wydarzenie miało mieć miejsce pod koniec marca w elitarnym szczecińskim liceum numer dziewięć. Trzy uczennice miały znęcać się nad koleżanką z klasy. Skarga trafiła do dyrekcji szkoły i kuratorium oświaty w Szczecinie.
Z tej skargi wynikało, że dziewczynka jest obrażana, że jest słownie, werbalnie jest dyskryminowana w klasie, no a w ostatnim etapie te zachowania przybrały również formę demonstracji na forach internetowych.
Po zgłoszeniu sprawa potoczyła się szybko. Wezwanie rodziców, rada pedagogiczna i decyzja o karze. Rodzice ofiary wnoszą o wydalenie uczennic ze szkoły. Decyzja dyrekcji jest nieco łaskawsza. Przeniesienie do innej klasy.
Mówienie kara, no rzeczywiście no może być zasadne, ale z drugiej strony było to działanie wychowawcze i profilaktyczne. My, widząc, że zespół w takim składzie, a jeszcze w, na dodatek w tym momencie, kiedy sprawa jest no, tak ostra, że tak powiem, nie może funkcjonować. W związku z powyższym postanowiliśmy przenieść dziewczyny do klas równoległych.
Tempo podejmowania decyzji nie sprzyjało rozpoznaniu dowodów. Rodzice uczennic mówią, że ich córki zostały wręcz zaszczute. Nie dano im dojść do głosu, a rada pedagogiczna z góry założyła, że są winne.
To nie jest, proszę pana, tak, że tutaj są twarde, mocne, namacalne dowody. W takich sytuacjach takich twardych, namacalnych dowodów nie ma. Tak jak powiedziałam, jest to słowo przeciwko słowom, są to opinie klasy, są to opinie osoby pokrzywdzonej. No jest stan psychiczny, który obserwowaliśmy, jak to się rozwijało, jak to się gwałtownie rozwinęło. No i opinie wychowawcy i nauczycieli uczących.
W sprawę zaangażowało się Kuratorium Oświaty w Szczecinie. Po zgłoszeniu znęcania się przez matkę ofiary zarządzono kontrolę w szkole. Druga odbyła się po skardze rodziców uczennic, które miały się znęcać. Kuratorium, podejmując decyzję, przyjęło wersję ofiary.
Nie będzie nigdy zgody na to, żeby jakakolwiek osoba, koleżanka, kolega, czy ktokolwiek z uczestników procesu dydaktycznego w szkole Wywierał jakąkolwiek presję wobec innego ucznia, dziecka, kogokolwiek. I jednym słowem, w wyniku przeprowadzonej jednej i drugiej kontroli rzeczywiście uzyskaliśmy obraz potwierdzający, że grupa dziewcząt, osób z tej klasy oddziaływała bardzo negatywnie na tą konkretną uczennicę.
Zanim między dziewczętami doszło do konfliktu, tworzyły zgraną paczkę przyjaciół. Agnieszka Orłowska, która miała znęcać się nad koleżanką, przyznaje, że od pewnego czasu nie utrzymywały żadnego kontaktu. Znajomość zerwała, gdy dziewczyna zaczęła rozpowiadać o niej nieprawdziwe informacje.
Zostałam przez Karolinę, no tak w zwykły sposób po prostu oszukana, tak? Tworzyła mi fałszywą opinię wśród znajomych, między innymi wśród Asi i no, fałszywy obraz mój przedstawiała, a, a w tym samym momencie była dla mnie dobra, tak? Ja nie zauważałam żadnej różnicy, cały czas się przyjaźniłyśmy, cały czas byłam z nią blisko, ale dowiedziałam się potem właśnie od wspólnych znajomych, że, że Karolina ma negatywne zdanie tak naprawdę na mój temat.
Wiadomość o zawieszeniu córek w prawach ucznia była dla mam Asi i Agnieszki wielkim szokiem. Tym bardziej, że wcześniej nic nie zapowiadało takiej sytuacji. Dziewczyny cieszyły się dobrą opinią u nauczycieli. Nigdy nie sprawiały problemów wychowawczych.
W dniu siedemnastego marca odebrałam dziecko spod szkoły i pojechałyśmy samochodem do domu. W trakcie tej jazdy zadzwonił telefon i dowiedziałam się, że dziecko zostało zawieszone w prawach ucznia.
Dla mnie to był totalny szok, gdyż miesiąc wcześniej była wywiadówka semestralna i jakby, no nie wiem, okazało się, że nagle zupełnie przez przypadek podeszłam po tej wywiadówce do wychowawczyni, prosząc ją o opinię na temat Asi, bo wiem, że młodzież w tym wieku może zachowywać się różnie, czy jest grzeczna, czy, czy nie ma z nią problemów. Usłyszałam, że absolutnie nie.
Podczas spotkania rodziców i dyrekcji szkoły przedstawiono pismo od pełnomocnika rodziców ofiary. Według niego, tu cytat, zdemoralizowane dziewczęta miały długotrwale i uporczywie nękać swoją koleżankę, szykanować ją, naruszać dobra osobiste i nietykalność cielesną. Za dowód przeciwko uczennicom świadczyła opinia pokrzywdzonej i wydruki rozmów z popularnego portalu internetowego.
I na podstawie tych niby wydruków dziewczyny miały być zawieszone w prawach ucznia. Po przeanalizowaniu tych wydruków okazało się, że one nie są w swej treści, nie mają przesłanek nękania Karoliny, a Agnieszki w ogóle w tych wydrukach nie ma. W ogóle nie uczestniczy w tych rozmowach, nie ma takiego portalu. Wychowawczyni z ubolewaniem powiedziała, no tak, na Agnieszkę niestety nie znaleźliśmy nic w internecie.
Zaraz po powrocie ze szkoły ja y, y, siadłam z nią przy stole i mówię: Asiu, o co tu w ogóle chodzi?
I zdenerwowałam się, że to może mieć jakieś podstawy. Jak usłyszałam, że są jakieś wydruki z internetu, ja po prostu wiedząc, że, że młodzież w tej chwili no, różne rzeczy wypisuje w internecie, to mówię, mogłaś kogoś urazić, może coś zrobiłaś takiego. Mamo, nie zrobiłam nic. Napisałam, że pozdrawiam środkowym palcem tych, którzy gdzieś mi obrabiają cztery litery.
Poczucie niesprawiedliwości u dziewczyn pogłębia fakt, że nie tylko uwierzono we wszystkie zarzuty, ale nawet nie pozwolono im się wytłumaczyć. Przyznają, że od jakiegoś czasu nie odzywały się do swojej koleżanki, ale o żadnym znęcaniu nie ma mowy.
My zostałyśmy na tydzień zawieszone, nikt z nami nie chciał porozmawiać, byłyśmy mm, w szkole z, z naszymi rodzicami, kiedy było spotkanie z, z rodzicami Karoliny. Zostałyśmy odesłane do gabinetu pielęgniarki, siedziałyśmy tam dwie i pół godziny i nikt z nami nie, nie porozmawiał w tym momencie. Dwa dni później dostałyśmy po trzy minuty na to, żeby się wypowiedzieć przed radą pedagogiczną. Nikt nie zadał nam żadnego pytania pomocniczego. Nauczyciele zachowywali się tak, jakby, jakby już wiedzieli, tak? Jak, jak, jak sprawa wygląda.
Decyzja Rady Pedagogicznej o obniżeniu oceny z zachowania i przeniesieniu do równoległej klasy nie poprawiła atmosfery wśród uczniów.
Wydawało się nierealne, że nagle z um, jednego dnia jesteśmy uczennicami klasy B, a później nagle drugiego dnia jesteśmy zawieszone. Decyzja o nas jest w ogóle zależna od samorządu szkolnego, od nauczycieli, od dyrektorki, w momencie, kiedy tak naprawdę nic nie zrobiłyśmy.
Mimo że od wydarzeń minęło już kilka tygodni, rodzice dziewczyn, które miały znęcać się nad koleżanką, nadal walczą o cofnięcie, według nich, niesprawiedliwej kary. Pani Anna Orłowska napisała listy, między innymi do Kuratorium Oświaty, Rzecznika Praw Dziecka czy do Biura Spraw Uczniowskich.
Córka została z pewnością pomówiona i niesłusznie oskarżona. Powodem być może jest nieuzasadniona, nieuzasadnione przeżycie Karoliny związane z tym, że ktoś nie chce z nią utrzymywać kontaktów. Karolina poszła ze swoją sprawą do rodziców, którzy zareagowali za gwałtownie.
Wersję konfliktów rodziców dziewcząt próbowaliśmy skonfrontować z opinią ofiary i jej rodziców. Gdy po wielu nieudanych próbach wreszcie udało nam się dodzwonić do ojca szykanowanej dziewczyny, ten kazał nam zadzwonić kilka dni później. Niestety, w wyznaczonym terminie telefonu nie odbierał. Zostaje nam więc wierzyć w wersję szkoły, która mówi, że ofiara rzeczywiście bardzo przeżywała sytuację, w jakiej się znalazła.
Była drażliwa, płaczliwa, tak? Była tą sytuacją szalenie już zmęczona. Jest tak, jeżeli chodzi o mobbing, bo myślę, że działania, te trudności wychowawcze miały, miały charakter działań mobbingowych. Polegają na tym, że to jest wykluczenie jednostki przez grupę, ale bez zgody tej jednostki.
I takie długotrwałe wykluczanie jest trudne dla osoby, która jest izolowana od życia klasowego, a chciałaby w tym życiu uczestniczyć.
Konflikt w liceum numer dziewięć jest konfliktem, jakich tysiące w polskich szkołach. Zakończyłby się pewnie szybko, gdyby rodzice i dyrekcja usiedli razem przy stole i rzeczowo porozmawiali. Niestety do sprawy włączono prawników i media, a to nie działa na korzyść ani szkoły, ani przede wszystkim każdej z uczennic. Na dziś w programie to już wszystko. Państwa propozycje tematów i interwencji prosimy